Rolnictwo to przyszłość Europy. Himalaje hipokryzji von der Leyen. Duży cios w rolników. Zakaz importu bydła z Polski. Rolnicy organizują kolejne protesty. Tym razem zablokują mosty. Produkty wege podszywają się pod mięso. Branża apeluje o ochronę nazw. Komisja Europejska powołała Europejską Radę do Spraw Rolnictwa i Żywności, zgodnie z zaleceniem zawartym w raporcie strategicznego dialogu na temat przyszłości rolnictwa. Komisja kierowana przez komisarza do spraw żywności i rolnictwa Christopha Hansena ma na celu promowanie dialogu, zaufania i współpracy pomiędzy uczestnikami łańcucha dostaw żywności, społeczeństwem obywatelskim i Komisją Europejską. Rolnictwo znajduje się w centrum przyszłości Europy. Dziś rozwijamy ideę strategicznego dialogu na temat przyszłości rolnictwa Unii, aby budować zaufanie i jednoczyć ludzi. Europejska Rada do Spraw Rolnictwa i Żywności została powołana, by sprostać wyzwaniom związanym z funkcjonowaniem łańcucha wartości rolno-spożywczej, wspierać rolników oraz tworzyć bardziej odporny, konkurencyjny i zrównoważony system rolno-spożywczy, powiedziała przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Portal Ceny Rolnicze nazwał słowa von der Leyen o tym, że rolnictwo jest w centrum przyszłości naszej Europy Himalajami hipokryzji. Oczekuje się, że Europejska Rada do Spraw Rolnictwa i Żywności będzie doradzać Komisji Europejskiej w zakresie działań następczych związanych ze sprawozdaniem strategicznego dialogu na temat przyszłości rolnictwa Unii. Rada weźmie również udział w opracowaniu wizji rolnictwa i żywności, która ma zostać zaprezentowana w ciągu pierwszych 100 dni nowego mandatu. Członkowie Rady będą zachęcani do promowania wzajemnego zrozumienia, wymiany doświadczeń oraz do dbania o spójność i synergię polityk Unii, a także o ich zgodność z inicjatywami sektora prywatnego, wyjaśniła Komisja Europejska. Rada została powołana na pięcioletnią kadencję i zwykle będzie się spotykać od 2 do 6 razy w roku. W przypadku potrzeby pilnych konsultacji komisarz Christoph Hansen będzie miał możliwość zwołania dodatkowych spotkań. Komisja Europejska ogłosiła nabór do zarządu Rady, który będzie liczył maksymalnie 30 członków reprezentujących trzy grupy interesariuszy: społeczność rolniczą, inne podmioty łańcucha dostaw żywności oraz społeczeństwo obywatelskie, obejmujące obszary takie jak ochrona środowiska, klimat, dobrostan zwierząt czy prawa konsumentów. Termin składania wniosków mija 8 stycznia. Komisja zamierza ocenić zgłoszenia i sfinalizować skład zarządu na początku przyszłego roku. Rolniczy protest na drodze przed mostem na Wiśle w Kamieniu, województwo lubelskie, odbędzie się zgodnie z planem.
Sąd oddalił decyzję wójta gminy Łaziska, który odmówił zgody na zajęcie pasa drogowego, poinformował Mateusz Woźniak, jeden z organizatorów akcji w Kamieniu. Protestujący rolnicy poprzez czasowe wstrzymywanie ruchu na drogach prowadzących do mostów w Annopolu i Kamieniu w systemie wahadłowym, blokada na zmianę z możliwością przejazdu, chcą zwrócić uwagę opinii publicznej na swoje postulaty. Akcja została zaplanowana na godzinę 9:30 do 17:00. Pierwsza i podstawowa sprawa to umowa z Mercosur, powiedział Marcin Chodkiewicz, współorganizator protestu w Annopolu. Do kosza powinny trafić także Zielony Ład i ustawa łańcuchowa. Rozmowy organizatorów protestu z policją i władzami Annopola zakończyły się kompromisem i zgodą na przeprowadzenie akcji. Inaczej sytuacja wyglądała w przypadku gminy Łaziska, gdzie wójt Karol Grzęda odmówił zgody na protest w zaproponowanej przez rolników formie. W odpowiedzi rolnicy skierowali sprawę do sądu. Sąd Okręgowy w Lublinie właśnie zdecydował, że nasz protest może się odbyć, poinformował Mateusz Woźniak. Startujemy w piątek zgodnie z planem. W innych regionach Polski rolnicy również nie ustają w walce o przyszłość krajowego rolnictwa. Choć trudna sytuacja gospodarcza i kontrowersyjne decyzje podejmowane na szczeblu politycznym budzą ich sprzeciw, coraz częściej decydują się na działania alternatywne wobec masowych protestów. 10 grudnia ruszyła akcja Dni Konsultacyjne, skierowana do polskich polityków. W jej ramach w siedzibach izb rolniczych odbywają się spotkania rolników z różnych województw z parlamentarzystami. Dyskusje koncentrują się na kluczowych wyzwaniach polskiej wsi, takich jak ochrona krajowej produkcji zwierzęcej przed napływem żywności spoza Unii czy skutki Zielonego Ładu. Celem spotkań jest skłonienie polityków do wyjścia poza przysłowiową strefę komfortu i uświadomienie im, że mówienie o problemach rolnictwa z sejmowej mównicy nie zastąpi bezpośredniego kontaktu z rolnikami. Rozpoczęliśmy zapowiadany cykl spotkań, podczas których rozmawiamy o przyszłości polskiego rolnictwa. O dziwo, część posłów przyjęła nasze zaproszenie, więc mamy z kim rozmawiać. Do tych, którzy nas zlekceważyli, pojedziemy osobiście, zapowiadają rolnicy. Pierwsze dni konsultacyjne zainaugurowano w Opolskiej Izbie Rolniczej, gdzie w spotkaniu z rolnikami uczestniczyło 8 przedstawicieli rządu. Równolegle w Skarszewie koło Kalisza odbyło się spotkanie wielkopolskich rolników, które również zgromadziło licznych uczestników. Oba wydarzenia były okazją do bezpośrednich rozmów na temat najważniejszych wyzwań stojących przed polskim rolnictwem. Jak relacjonują rolnicy, dyskusje podczas spotkań były merytoryczne, choć nie zawsze starczało czasu na omówienie wszystkich nurtujących tematów. Stanisław Barna zaprosił na kolejne spotkania, które mają się odbyć.
Proszę Państwa, w całej Polsce jest taka akcja spotkania z politykami, czyli z posłami, z senatorami. Chcemy Ja już podjąłem raz taką akcję wiosną. Odwiedziliśmy wszystkie biura poselskie, zaprosiliśmy polityków do rozmów. Wielu się z nami spotkało i wielu z nami się nie spotkało. Przedstawiliśmy z tymi, co żeśmy się spotkali i z tymi, co nie, bo na piśmie każdy poseł i senator w zachodniopomorskim dostał nasze postulaty. Wielu się z nimi zapoznało, powiedziało, że postara się pomóc polskiemu rolnictwu, czyli nam rolnikom. Wiemy, jak to się dzieje. Na razie to są kosmetyczne zmiany, które żeśmy wywalczyli wiosną. I spytamy posłów tymi, co rozmawialiśmy, co jest w tych sprawach, a z tymi, co nie spotkaliśmy się, spytamy się, dlaczego się z nami nie spotkali i co dla nas mają. W Zachodniopomorskim jest to tak, w Koszalinie, w delegaturze wojewódzkiej jutro, czyli 12 o godzinie 11. W Szczecinie jest to w biurze Izby Rolniczej na Chmielewskiego o godzinie 10, 16, czyli poniedziałek. Zapraszam serdecznie wszystkich rolników, wszystkich zainteresowanych, posłów i senatorów też, bo rolników oczywiście wcześniej chciałem <laughs> powiedzieć, ale nie dokończyłem, posłów i senatorów, żeby porozmawiać. Może akurat te rozmowy przyniosą jakiś rezultat. Musimy po prostu konkretnie porozmawiać o rozwoju polskiego rolnictwa, bo tak to na razie to się zwijamy, idzie to wszystko w drugą stronę. Wiemy, umowa Mercosur, to co mówiłem wcześniej, i Zielony Ład, opłacalność i tak można by było wymieniać. Dlatego zadajmy te pytania politykom. Zaczęło się to już wczoraj w Opolu. Dziękuję kolegom, którzy to zrobili. Spotkali się, zadali wiele pytań. Zobaczymy, jaki będzie rezultat. Jeśli nie odwiedzą nas posłowie i senatorowie, trudno, to postaramy się z nimi spotkać, sami ich znajdziemy. Będą niespodzianki. Nie wiem, czy jeszcze przed świętami, ale po nowym roku myślę, że na pewno ich znajdziemy. Jakoś będziemy chcieli z nimi porozmawiać oko w oko. Czyli zapraszam rolników serdecznie. Tak jak powiedziałem, jutro 12 o godzinie 11 w delegaturze w Koszalinie, w poniedziałek 16 o 10 w Izbie Rolniczej, w biurze. Zapraszam serdecznie, dziękuję, do widzenia.
Kolejne kraje wprowadzają zakaz importu bydła z Polski, co może mieć poważne konsekwencje dla polskich hodowców i producentów. Straty z tego powodu mogą sięgnąć nawet 50 milionów euro rocznie, ocenia ekspert. Decyzję o wstrzymaniu importu przeżuwaczy i produktów pochodzenia odzwierzęcego z Polski podjęły już Chiny, Rosja i Ukraina. Powodem są ogniska choroby niebieskiego języka, które odnotowano w naszym kraju. Chiny ogłosiły decyzję o zakazie importu przeżuwaczy i produktów pochodzenia odzwierzęcego z Polski oraz Chorwacji 9 grudnia. Zakaz obejmuje zarówno produkty nieprzetworzone, jak i przetworzone, które mogą być nośnikiem choroby niebieskiego języka. Po znalezieniu takie produkty zostaną zwrócone lub zniszczone, informuje chińska administracja celna na swojej stronie internetowej. Decyzja Chin jest szczególnie dotkliwa dla Polski. W ubiegłym roku Chiny zniosły wcześniejszy zakaz importu, umożliwiając eksport mrożonego mięsa bez kości od bydła poniżej 30 miesiąca życia. Dodatkowo w maju pierwszy polski producent uzyskał uprawnienia eksportowe na tamtejszy rynek. Obecnie powrót do możliwości eksportu do Chin może wymagać długiego czasu i wysiłków dyplomatycznych. Od 4 grudnia wprowadzono zakaz eksportu zwierząt z Polski do Ukrainy. Zakaz dotyczy eksportu zwierząt podatnych na chorobę niebieskiego języka oraz materiału genetycznego od nich pochodzącego, informuje główny lekarz weterynarii w Polsce. Dodatkowo od 5 grudnia obowiązuje zakaz importu do Rosji zwierząt z Polski, w tym bydła i małych przeżuwaczy, przekazuje główny lekarz weterynarii. Choć Polska jeszcze nie rozpoczęła eksportu wołowiny do Chin, a wysyłki na Ukrainę były niewielkie, rozszerzający się zakaz przywozu bydła i innych przeżuwaczy z Polski stanowi poważny cios dla polskich rolników. Rosnący popyt na wołowinę ze strony krajów pozaunijnych pomagał utrzymać ceny bydła na stabilnym poziomie. Teraz jednak ta sytuacja połączona z kolejnymi ogniskami choroby niebieskiego języka może negatywnie wpłynąć na ceny skupu bydła i zbytu wołowiny. Polska jest drugim po Irlandii największym eksporterem produktów wołowych poza Unię. Choroba niebieskiego języka w Polsce prowadzi do zakazu eksportu żywych zwierząt do innych krajów, a w niektórych przypadkach wyklucza nawet tranzyt przez te kraje. Straty z tego powodu mogą wynieść nawet 50 milionów euro dla polskich hodowców i producentów rocznie, ocenia Jacek Zarzecki z Polskiej Platformy Zrównoważonej Wołowiny. Najwięcej polskiej wołowiny eksportowane jest do Włoch, Niemiec i Holandii, a wśród krajów trzecich największymi odbiorcami są Turcja, Wielka Brytania i Izrael. Pierwsze ognisko wirusa choroby niebieskiego języka zostało stwierdzone w gospodarstwie hodującym bydło mięsne w powiecie wołowskim, w województwie dolnośląskim. Na podstawie wyników badań laboratoryjnych przeprowadzonych w ramach monitoringu. Zakażenie przebiegało bezobjawowo. Drugie ognisko wirusa pojawiło się w gospodarstwie utrzymującym bydło mleczne w powiecie pyrzyckim, w województwie zachodniopomorskim. Na polskim rynku nie ma zarejestrowanej żadnej szczepionki przeciwko chorobie niebieskiego języka, podczas gdy w Niemczech dostępne są aż 3 różne preparaty.
Brak szczepionek w Polsce utrudnia walkę z chorobą i może wpływać na dalszy rozwój ognisk wirusa, co z kolei ma poważne konsekwencje dla eksportu zwierząt i produktów pochodzenia zwierzęcego. Przedstawiciele branży mięsnej, w tym Stowarzyszenie Rzeźników i Wędliniarzy oraz 17 innych organizacji branżowych, zwrócili się do ministra rolnictwa i rozwoju wsi Czesława Siekierskiego z prośbą o objęcie ochroną tradycyjnych nazw produktów, takich jak stek, burger czy miód. W swoim apelu argumentują, że używanie tych samych nazw dla produktów roślinnych i odzwierzęcych wprowadza konsumentów w błąd i szkodzi reputacji tradycyjnych wyrobów mięsnych. Producenci mięsa i wędlin zwrócili się z apelem o podjęcie działań mających na celu zachowanie tożsamości kulturowej i jakościowej produktów odzwierzęcych na rynku europejskim. Podkreślają, że wykorzystywanie nazw wyrobów mięsnych przez producentów ich roślinnych zamienników wprowadza konsumentów w błąd. Branża zwraca uwagę, że zjawisko to staje się coraz powszechniejsze i wykracza poza terminologię mięsnych produktów, obejmując także artykuły takie jak ryby, jaja czy miód. Producenci mięsa i wędlin domagają się wprowadzenia horyzontalnych regulacji w prawodawstwie Unii Europejskiej, które będą chronić i definiować nazwy produktów pochodzenia zwierzęcego. W swoim apelu wskazują na konieczność zmian w przepisach unijnych. Branża postuluje umożliwienie państwom członkowskim doprecyzowania listy chronionych nazw na poziomie krajowym, co pozwoliłoby uwzględnić specyfikę lokalnych produktów. Ostatnio rolnik nieprofesjonalny dał się złapać na nazewnictwie kiełbasek.
Wbijam wczoraj do sklepu, 10 minut przed zamknięciem i nie było to tym razem Dino, słuchajcie, tak dla urozmaicenia. Mówię, dobra, owocki, warzywa, jakieś tam ciasteczka, jakieś napoje, mówię, wbijam na dział mięsny, mówię, kurczę, kiełbaskę bym sobie na śniadanie zjadł. Mówię, dobra, biorę kiełbaski śląskie. No i wykładam to na ladzie przy kasie i patrzę, kiełbaska ala śląska, roślinna. Mówię, dobra, są 2 minuty do zamknięcia, już nie będę tego odkładał, damy temu szansę, chociaż się zastanawiam non-stop, kiedy w końcu zrobią porządek z nazewnictwem kiełbaski, burgery i tym podobne. Branża mleczna to zrobiła, mięsna jakoś nie potrafi. A więc tak, po pierwsze koło śląskie to w ogóle nie leżało. Po drugie, jakbym chciał kupić sobie przecier grzybowy, to bym kupił przecier grzybowy, a nie kiełbaski ala śląskie. Albo po prostu sałatkę warzywną, jakbym się chciał najeść warzyw. A tak zjadłem boczniaka z pszenicą. Teraz aż się boję, zresztą czuję to, że w moich jelitach i żołądku dzieje się jakaś bitwa. Bo mózg myślał, że je kiełbasę, a żołądek dostał grzyby.
Sporo mówi się w ostatnim czasie o cenach masła, a Fit Farmer postanowił zadać pytanie użytkownikom TikToka, co składa się na jego cenę.
Witajcie kochani, pewnie kojarzycie jakże piękną kostkę masła i jej dzisiejszą cenę. Ale ja wam opowiem, skąd to masło się bierze. Więc my gospodarze doimy sobie mlesio. Tutaj mamy mleko. To jest cena, którą my dostajemy za to mleko. Czyli 23 zł za 10 litrów. Następnie z tego mleka odwirowujemy śmietanę w mleczarniach i z takiej ilości 10 litrów wychodzi tylko pół litra śmietany. Z tej półlitrowej jednostki śmietany ubijamy masło i mamy tą oto piękną kostkę. Ale z 500 ml śmietany nie wyjdzie kostka 200 gramów, tylko 140, więc jeszcze kawałek musiałbym odciąć. Zaznaczam jeszcze, że mleczarnia zostanie z 9,5 litra mleka, które zostaje po produkcji masła, a następnie przerabiają to na twaróg półtłusty lub praktycznie nietłusty. Pytanie jest takie, co ma wpływ na cenę masła, moi drodzy? Macie tutaj przykład. Czekam na kreatywne wieści w komentarzach. Pozdro.
Rolnik nieprofesjonalny z kolei zauważył, że mainstreamowe media oskarżają o wysokie ceny rolników.
Czekajcie, jeżeli nie mamy na kogo zegnać, dlaczego masło jest tak drogie, zegnajmy na rolników. Przecież oni i tak nie będą się mogli obronić.
Całym świecie, a najszybciej w Europie. W wyniku suszy hodowcom krów brakuje paszy.
Brak tej dobrej paszy, no musieli z czymś zrekompensować swoim krówkom. Także musieli dokupić zboża.
Koszty przerzucili na kupujących.
Cieniutko, bo szkoda, bo drogie.
Rolnicy nie mogą dyktować cen za mleko, za to, po ile to mleko będą sprzedawali. Te ceny dyktuje mleczarnia, a cena masła to cena składowa wielu rzeczy i rolnik nie ma na to żadnego wpływu. No ale ciemnotę można wciskać.
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o zakazie w wysyłce naszej wołowiny za granicę. Czy choroba niebieskiego języka zlikwiduje kolejną gałąź hodowli w Polsce, tak jak miało to miejsce z trzodą chlewną i afrykańskim pomorem świń? W ostatnich dniach zasięg kanału jest mocno ograniczany, dlatego proszę Was o pomoc. Zostawienie łapki w górę oraz udostępnienie materiału. Dzięki!